Aleksander Milwiw-Baron, znany również jako Alek Baron, wraz z Sandrą Kubicką, stworzyli parę, która kontynuuje swoją relację mimo plotek i sceptycznych komentarzy dotyczących ich uczuć. Niemniej jednak, z upływem czasu, zdają się być coraz bardziej zżyci ze sobą i ich miłość kwitnie. Podczas najnowszego odcinka na żywo The Voice of Poland, programu, w którym Baron pełni rolę jurora obok takich osobowości jak Thompson, Justyna Steczkowska, Landberry i Marek Piekarczyk, doszło do niecodziennej sytuacji. Podczas jednej z przerw w nagrywaniu, Baron, chcąc dodać nieco humoru do atmosfery, postanowił oświadczyć się Justynie Steczkowskiej. W ramach tego żartu podarował jej pierścionek, który nosił jako część swojej biżuterii. Justyna, wchodząc w żart, odpowiedziała, że przyjmuje oświadczyny, mimo iż pierścionek był dla niej za duży. Alek Baron szybko jednak podkreślił, że było to tylko dla zabawy i że jego serce jest w rzeczywistości zajęte przez Sandrę Kubicką. Cała sytuacja była zabawna, a jednocześnie ukazała lekkie podejście Barona do życia. Co więcej, Baron zdradził, że interesuje się trikami magicznymi i chciał zaprezentować jedno z nich przed koleżanką z jury. Kiedy podarował on pierścionek jurorce, zmienił on kolor ze srebrnego na złoty. W drugiej sztuczce wykorzystał inny rekwizyt, chusteczkę, która z jednej kieszeni przeszła do drugiej. Zaskoczeniom nie było końca. Myślicie, że kiedy będą prawdziwe oświadczyny? Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.